Strażacy mają nadzieję, że to koniec wichur.
Z niedzieli na poniedziałek mieliśmy bardzo dużo zdarzeń. Poprzedniej nocy z soboty na niedzielę było tylko kilkanaście interwencji, gdzie prognoza pokazywała, że te noce będą podobne, a jednak nie było tak dokładnie, więc trudno tutaj też w 100% być pewnym.
Wyprzedaż aut osobowych z rocznika 2018. Rabat do 19 600 zł na modele z rocznika 2018. Potrzebujesz dostawczy? Skorzystaj z wyprzedaży rocznika 2018. Rabat do 32 tysięcy złotych netto na modele z rocznika 2018.
Autoryzowany dealer Forda w Nysie przy ulicy Ujejskiego 17. Telefon 77 409 12 50 www.bustan.pl.
Straż Pożarna ma nadzieję, że marcowe wichury się już skończyły. Gmina natomiast będzie starać się o uzyskanie środków pomocowych od wojewody opolskiego na pokrycie strat i remonty dla poszkodowanych. Po wichurze, jaka miała miejsce w nocy z niedzieli na poniedziałek, w niektórych miejscach krajobraz wygląda jak po bitwie.
To była poważna wichura, jeżeli chodzi o pracę strażaków, to jest to najcięższa noc w tym roku. Mieliśmy już 128 interwencji, to jest stan na godzinę 9, od tego czasu już kilka wyjazdów nowych doszło. Interwencje dotyczyły w dużej mierze uszkodzonych budynków, dachów budynków mieszkalnych, gospodarczych. Zdecydowana większość to też były drzewa poprzewracane, które niczego nie uszkodziły. Natomiast te liczby są dosyć spore i dawno takich strat nie mieliśmy, bo mieliśmy 25 zgłoszeń, które dotyczyły uszkodzonych budynków, dachów w różnej mierze. Kilka przypadków całkowitego zerwania dachu, chociażby w Gierałcicach dwa budynki, w Nowym Lesie, gmina Głuchołazy. Były uszkodzone też 14 budynków gospodarczych. Doszło do zawalenia się starej stodoły w jednym przypadku budynku gospodarczego. Można powiedzieć, że szczęśliwe jest to, że nie mieliśmy żadnych osób poszkodowanych, ani strażacy, ani osoby postronne nie ucierpiały. No i w dalszym ciągu przewidujemy, że może się coś dziać, ale raczej już według prognoz nie na taką skalę, jak to było tej nocy.
Prognozy się poprawiły, ale straż przestrzega, że to tylko prognozy.
Z niedzieli na poniedziałek mieliśmy bardzo dużo zdarzeń. Poprzedniej nocy z soboty na niedzielę było tylko kilkanaście interwencji, gdzie prognoza pokazywała, że te noce będą podobne, a jednak nie było tak dokładnie, więc trudno tutaj też w 100% być pewnym.
Gmina powołała sztab kryzysowy.
Powalone drzewa, zniszczone samochody, powywracane ogrodzenia na terenach prywatnych. Także sporo jest tych szkód. Nawet są takie, że w niektórych miejscowościach, takich jak Złotogłowice i Siestrzechowice, ucierpiały budynki mieszkalne. Nasi pracownicy są w terenie.
Powołaliśmy zarządzeniem burmistrza sztab kryzysowy, który, tak jak mówię, pracownicy są w terenie, szacują te szkody. Na tą chwilę wartość tych szkód nie jest znana. Natomiast uruchomiliśmy też pracowników Ośrodka Pomocy Społecznej, pracowników socjalnych, którzy dokonują rozeznania poniesionych szkód, bo będziemy chcieli wypłacić taką doraźną pomoc poszkodowanym. Zbieramy wszystkie informacje, bo chcemy również zgłosić wniosek do wojewody o wsparcie finansowe związane z klęską żywiołową, która miała miejsce na terenie naszej gminy. Ta pomoc polega na tym, choćby rozwożone są plandeki tam, gdzie trzeba zabezpieczyć budynki mieszkalne, mówię tu o zerwanych dachach. Usuwane są sukcesywnie drzewa, natomiast pomoc finansowa, która z pewnością dotrze do naszych mieszkańców, no będzie to też pomoc związana już typowo z pracami remontowymi, żeby przywrócić te budynki do ich funkcjonalności.
Czyli nawet jeśli ktoś nie był ubezpieczony, może liczyć na jakąś dopłatę do remontu, tak? Jakie to mogą być koszty?
Sądzę, że to będzie podobna pomoc jak w tamtym roku przy zalaniach, gdzie też ucierpiały budynki mieszkalne i pan wojewoda wyasygnował dość pokaźną kwotę. Także mieszkańcy oprócz tego, że niektórzy byli ubezpieczeni, otrzymali pomoc od wojewody.
Czy to nam się podoba, czy nie, zgodnie z porzekadłem w marcu jak w garncu, mamy wszystkie pory roku niemal równocześnie. A przed nami jeszcze kwiecień, a wiadomo, że kwiecień plecień wciąż przeplata, trochę zimy, trochę lata.
Wyprzedaż aut osobowych z rocznika 2018. Rabat do 19 600 zł na modele z rocznika 2018. Potrzebujesz dostawczy? Skorzystaj z wyprzedaży rocznika 2018. Rabat do 32 tysięcy złotych netto na modele z rocznika 2018.
Autoryzowany dealer Forda w Nysie przy ulicy Ujejskiego 17. Telefon 77 409 12 50 www.bustan.pl.